Dobra, widzowie, sorry, ale mi się... Wiecie? Przepraszam z góry za dźwięk. To tak ogląda mecz. Dobra, pewnie po tytule będzie, że tak, próbuję sejwy. Już mi raz wyszedł. Tu proszę, spróbuję jednego. Oj, no tu mi... Ale...
No nie, bo bałagan robisz.
Wiecie co, ja idę do siebie do pokoju, bo ja idę do siebie. Więc no. I tworzę grupę. Cyk, cyk, 7, 5. Nawet szczęście. Dobra, widzowie, ja włączam mikrofon, bo no. Ja po prostu nie ma o czym gadać. Nie wiem, tam będę mówić, co tam się dzieje u mnie jeszcze. Dzisiaj chyba 10 filmów w życiu. Czegoś nie robi dla widzów. Ja nie wierzę, ale zlamiłem. Dobra, muszę się ze mnie pośmiać w Pisujcie mnie, że jestem noobem. Bo dwie, no kurde. Mało kto w 2 miesiące wbija 92 koronki. I tam gra w Stumbla po godzinę dziennie, więc no. Ale dla was robię wyjątek dzisiaj, no. Ja się tak głównie na trików nie uczę, na block dashu, tylko na takich.
Że można Infinity Block Dasha sobie ustawić, to aż tak często nie było, ja żadne Infinity Block Dashe u innych youtuberów nie grałem. Z granicy, nie? Więc proszę, nie disujcie mnie. Dla was staram. Ja się próbowałem uratować, ale jakiś Stumble Guy wygrał, Stumble chuje, jak to moi koledzy mówią. Powiedzieć taką historię. Sobie grałem właśnie z kolegą, nie? Może, nie wiem, przypnę link w opisie. Nazwę dam do kanału mojego kumpla. A ja sobie grałem, nie? I tak patrzę, nie? To oglądaliśmy takiego bota, nie? I się tak w jednej pewnej się zorientowałem, nie? Że to jest Stumble Guy, hashtag 2 1 nie był, nie? Więc no, śmieszna akcja. Też pewnie sama nazwa wskazuje. Evoitus. Zrobię może face reveal i powiem moje imię na 100 subskrypcji, więc zachęcam do wbijania albo na 50 subskrypcji. Ja jeszcze się zastanawiam, ile czasu wbijemy to. Do końca roku chciałbym wbić 10 subskrypcji. Tutaj cyk. B.
Ajajajajaj. Zmienię może znowu. Kogo by tutaj wziąć? Granie standardowa. Stwórz. W ogóle w poniedziałek albo we wtorek będę nagrywać live'a. Jutro wam dokładnie powiem, że się, ale na shortcie, jak wrzucę shortsa, to wam powiem dokładnie kiedy. Czy w poniedziałek, czy we wtorek o 17 będzie live. I w taką podróbkę Minecrafta, ale taką bardzo fajną podróbkę Minecrafta. Nie, że tu promuję albo coś, ale po prostu pobierajcie sobie Brawl Starsa, bo to fajna giera. Jest Stumbla, możecie oglądają, mogą sobie pobrać Stumble Guysa. I tutaj pięknie, ładnie będziemy razem sobie grać na przykład. Z kamerzystą gram czasami. Bo ma Stumble Guysa i sobie bardzo razem gramy. Tak, mój kamerzysta to dziewczyna. A żebyście sobie tylko nie pomyśleli, że to jest moja dziewczyna, bo to nie jest moja dziewczyna, bo ona paka. I nie, to nie jestem ja. Pyk. Wina zrobimy teraz. Oj, jest! I ten live będzie tak, nie wiem, koło godziny będzie może.
Nie, żadnych cięć nie będzie. Czysty live. Ja tam będę jeszcze grał z właśnie Wojtusem. Może nie wiem, z moim drugim kolegą Alanem. Filipem, to są moi wszyscy koledzy, a jeszcze jest Julek. <clears throat> Z Kacprem, też moim kolegą. I może z moją dziewczyną. Więc ja, bo robię daily, nie? Tak po 5 filmików dziennie będę może wrzucać i z tego będzie może taki dwuminutowy, 12-minutowy albo godzinny. Nie wiem, nie wiem, zastanowię się. Jak czasami przez dłuższy okres, to pewnie będę mieć karę. Bo komputer mam zepsuty. Bo nie będę mieć jak dla was filmów nagrywać. O. Ja? W ogóle będę zmieniał. O. Taki nick ma mój kolega. Pomidor, tylko Nin Wojtus. O, tutaj parkurek. I to chyba byłoby na tyle w tym filmiku. Zobaczę, czy mam jakiegoś spina, to może jeszcze spina na koniec odbiorę. Więc no, czekaj, czekaj. Nie, nie mam spinów. Ale dajcie znać, czy kupić tą tutaj ofertę. Czy w normalnej cenie, tylko w przecenie. I możecie też dać znać wszystkie moje skórki, ten emotki, animacje, kroki. Nie, tutaj macie pucharki, koronki. Tutaj cyk, cyk. Dobra, zagram jeszcze raz. Już kwadrans prawie nagrywam. Już kwadrans nagrywam. Kwadransowy film.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. No, to ostatnią rundkę dla was tutaj nagram teraz właśnie. I uważajcie, nie? Oglądajcie do końca. Już w sumie czemu ja to mówię na końcu? Zrobiłem tutaj save tam w krótszej części tego filmu właśnie. Pięknie, ładnie tutaj zrobiłem save'a. Mam te lagi, ale moja siostra oczywiście musi oglądać bajki na telefonie. Prawie nam się odpadnęło. Się odpadnęło prawie. O! O, odpadłem. No więc to byłoby na <clears throat> Dziękuję wam za oglądanie i zanim zamknę, to zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się.